Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FS-a 25 na mapce Cybuchowo Młody na gospodarstwie. Co w dzisiejszym odcinku? Jedziemy tą wełnę zawieźć, tylko żeby jej nie zgubić, tylko jadę z zewnętrznej kamery, bo ona nie ma pasów. Zapomniałem, że ona nie ma pasów, więc jadę sobie na zewnątrz, żeby nie pogubić tutaj tego towaru. Przy okazji zwiedzając zakamarki. A tu co tu mamy? A tu coś tu jest. Co tu jest? Co tu mamy kolejny? Staniemy sobie na chwilę tutaj. Zobaczymy, co tu jest. A, krawiec tutaj jest. O, to by było blisko. Dobra, to na pewno krawca będziemy kiedyś kupować. Na następne pieniądze będziemy mieli. Tam ustawiamy, wiadomo, będziemy materiał na razie produkować. Nie mamy tego dużo, ale krawiec będzie w kolejnej kolejności. Jako tutaj. Ładne tereny tutaj, to by można było się przenieść tutaj na te tereny, trochę pól pokupić. A nie wiem, zobaczymy. Tu jakieś duże pole jest, może takie duże by się kupiło. Czemu by nie? Duży hektar. Nie hektar jest, nie jeden hektar jest. Ile może być tutaj? No ile to może być? Wow, powierzchnia pola to jest 7 hektarów. No to nie hektar. To by było co robić dużymi maszynami. Dobra, mamy za 150 metrów. Czyli gdzie on tam? A, tam jest, dobra. Chyba tutaj będziemy wjeżdżać, tak? A no tu wjedziemy. Od tyłu się zajeżdża, pewnie. No i gitara. Dobra. Weźmie ten towar, czy nie weźmie? Weźmie, dobra. To tu mam. A z tej strony też da się wyjechać, a ja sobie od tyłu zajechałem. Czemu by nie? Dobra. Tkaninę z wełny robimy. Co tu możemy? No, słoma lniana też. A, będziemy to aktywujemy. No nie dużo tej wełny jest, więc trochę coś tam materiału może zrobimy. W poprzednim farmingu wyłączę sobie tutaj pudziana. Może by nie było jaj zaraz. Za coś zamulujemy. A przy poprzednim farmingu nie korzystałem z tego, ze szwalni, a ze tego skrawca, tutaj tej szwalni, że powiem, co szwalni, co to przędzalnią. Nie korzystałem, więc teraz chcę na tej serii jak najwięcej skorzystać z tych wszystkich tutaj u tych zabawek, można powiedzieć, tego wszystkiego, no. Po prostu, tak dla siebie.
I dla was zobaczycie, jak te firmy, te produkcje pracują, te produkcje fabryki. Ja też jestem ciekawy. Później może jakie podsumowanie zrobimy, ale wiemy, co wygrało już na pewno, tak, na tą chwilę. No Tartak na tą chwilę wygrał. Więc to jest bez gadania, tak? Że Tartak wygrał. Oj, znaki kilka skasowanych. Oj, oj, oj. Za bardzo się rozpędziłem. Dobra, ale nic nie widzieliście. Dobra, ogień, ogień, jedziemy. No ten w miarę szybko jedzie. Dzisiaj będziemy kontynuować dalej sianokosy oczywiście, bo musimy dokończyć sianokoszy. Tutaj ta koniczyna chyba pójdzie na siano kiszonkę, czyli wtedy wytestujemy opcję, żeby na środek zbierało wszystko i tyle w temacie. Tutaj musiałem długie deski dorzucić i będzie trzeba wkrótce tutaj poogradzać to wszystko, no bo tutaj nie wiadomo, co to się będzie czaiło, że jakie złodzieje, czy co tam lepiej, żeby nie przychodziły, więc a tutaj sobie zaparkujemy. Niech to stoi tutaj, nikomu nie będzie przeszkadzał. A my tu już mamy tego case'a przygotowany. O, paliwa mało, będzie trzeba kupić paliwo, zbiornik tutaj z paliwem ustawić, tak mi się zdaje. Bo inaczej to tak może być cienko, ale zobaczymy, jak dom postawimy, gdzie ten zbiornik się ustawi. Dobra. No, już możemy zacząć rozkładać. Szamasa, samasa, szamas, szamas, samasz. No i tu zaczniemy zwijać to. Przewinąłem na drugi dzień, nic tu się nie stało. Zgarniemy to siano. Dobra. Piąteczka, czwóreczka będzie. Trójkę zostawimy, chyba będzie dobrze. No trójka, czwórka, niech będzie. Czwórka będzie dobrze. O, już nie zgrabiłem, widzicie? Się zapatrzyłem na skrzynię biegów i tak wychodzi później. Dobrze. No i tutaj takie kółeczko zrobimy. Odgarniemy tutaj od płotu. Później do John Deere'a prasę podepniemy. Chyba John Deere'a prasa tamta to jest. A to akurat się fajnie złoży. Poprasujemy to. No i zobaczymy, jak to będzie. Jak to wyjdzie. No i dobra. Elegancko. No, takie jeszcze wstępne ogłoszenia. No, bo ten tydzień już będzie ostatni tygodniem, co mi się udało nagrać na każdy dzień. W następne tygodnie będą filmiki się pojawiały tak. Ja to jeszcze chyba w ogłoszeniach tam na poście dodam, żeby było wiadomo. Tak, we wtorki, czwartki, soboty, niedzielę będą się pojawiać filmiki tutaj z gier, bo resztę nie jestem w stanie ogarnąć tego po prostu.
No bo teraz były te święta, to tamto, miałem czasu, sam miałem czasu, żeby sobie ponagrywać, ale na tą chwilę no już nie będę miał tego czasu, no bo już wiadomo, tylko niedziela mi zostanie do nagrywania, może sobota jeszcze jakby na siłę, ale to zobaczymy. A raczej wprowadzamy taki, muszę tam do opisu dodać jakoś tam, muszę poczytać na YouTube Studio i dodać wam to, żeby kiedy te filmiki będą się pojawiły i raczej na tą chwilę zostaniemy w tym systemie. Miało być już później wrócić do normalnego systemu, tylko sobota, niedziela, ale aczkolwiek no trzeba, jak to się mówi, żelazo kuć, tak? Jak jest gorące, póki jest gorące, więc ja się postaram ogarnąć to tak, żeby było, przynajmniej do końca roku. Żeby był filmik, no to wtedy by wychodziło, że na weekendzie by były, no i co drugi dzień praktycznie by wychodziły, tak? No bo weekend to weekend, to już nie będzie dwa odcinki na sobotę, jeden na niedzielę, drugi. Więc moim zdaniem powinno być git. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, ten pomysł. Bo codziennie teraz nagrywać, to ja już chyba nie będę w stanie nagrać tyle odcinków. No bo to po prostu mi ten głos nie wytrzyma, no i inne rzeczy też bym chciał porobić, mimo że długie wieczory teraz są. Ale też ile można grać tak samo na komputerze, więc trochę takie, wiecie, wrócimy do takiej, bo teraz akurat taki fart był, no bo było Wszystkich Świętych, to tamto, to było czasu od zarąbania, można powiedzieć, miałem czasu do nagrywania. No i te 2 tygodnie polecieliśmy, bo do końca roku nie dam racji. O, tutaj sobie pojeździmy po Topoli. Nie jestem w stanie tego ogarnąć, bo nie dam rady po prostu, tak? Nie dam rady fizycznie, psychicznie tego nagrywać, śpieszyć się, więc musi być tak jak będzie. Moim zdaniem i tak więcej niż w poprzednim stosowaliśmy układzie, więc będę miał do nagrania 4 odcinki. No to też będę w stanie gdzieś tam jak któregoś pięknego wieczora, jak już nie będę miał co robić, nagrać odcinek, więc to jeszcze będę w stanie, żebyście mieli te odcinki nagrane, więc to jeszcze jestem takim próg bezpieczeństwa, żebym zdążył w razie W nagrać odcinki po prostu. Żeby później nie było, że nie zdążę coś i nie będziecie mieli, więc tak się umawiamy na tą chwilę. Na tą chwilę się umawiamy, że jest wtorek, czwartek, sobota, niedziela. Odcinki będą się pojawiać wtorek i czwartek. Oczywiście będzie to godzina 16, a sobota, niedziela standardowo godzina 8. Tam też się postaram w poście dodać.
Na pewno WoWa raczej będziemy powoli się zbliżać ku końcowi, więc WoWem będziemy zamykać temat moim zdaniem. Coś innego będziemy musieli wrzucić. Tutaj na pewno farminga mamy dwie mapki do ogarnięcia, więc na razie nawet by była jedna mapka do ogarnięcia, to by było więcej odcinków. I tyle w temacie, nie jestem jakiś tam... Tutaj mi się akurat na Cybuchowie fajnie gram. Jest co robić, po prostu mam z czego budować się, fundusze są, więc to jest najważniejsze. Więc te fabryki na start, dobrze wystartowałem i mam nadzieję, że tak zostanie jak najdłużej. Będziemy się rozwijać. Może się uda całą mapę wykupić i obsiewać i kosić, ale to na pewno ze 100 odcinków zajdzie, ale raczej ze 100 odcinków to tyle nie będziemy nagrywać, bo nam się znudzi. Może jakaś inna ciekawsza mapa wyjdzie, to coś pogramy, ale jak na razie młody na gospodarstwie zostaje. Ta seria chyba na dłuższą chwilę zostanie tak samo, mi się tak zdaje. Na pewno do końca roku w tym systemie zostajemy, później wiadomo jak to będzie, nie wiadomo jak to będzie właśnie, jak to będzie po nowym roku. Więc na tą chwilę w takim systemie no, powinienem dać radę, żeby były odcinki na bieżąco. No, powinno być dobrze moim zdaniem. Ale we wtorek mogę zapowiedzieć, że odcinkiem zaczniemy z tego nowej mapki, z dodatku. We wtorek będzie, to mogę od razu powiedzieć, bo zaraz po tym Cybuchowie idę właśnie tam nagrać. Już będę miał do przodu, w niedzielę tylko 3 odcinki mi zostaną do nagrania, więc już trochę mniej. Będę starał się w miarę możliwości to trochę do przodu ponagrywać, żeby mieć tego materiału. Będziemy dalej kombinować. Jak z WoWem skończymy, będziemy kombinować, bo WoW i tak jeszcze trochę mam parę dni dostępności, więc może do końca tego listopada pociągniemy z WoWem. No ale to zobaczymy po prostu, jak to nam się ułoży. Tam, tak jak wam wspominałem, teraz wspomnę w odcinku, że no to tam trzeba być skupionym, więc niestety, no, tam ta gra bardziej wymaga skupienia niż tu farming, tak mogę szczerze powiedzieć. Tam, no, tu możemy pogadać, mogę porozmawiać, coś powiedzieć, tam już nie do końca, bo muszę się skupić na tym, żeby nie paść i tak ostatnimi czasami jeden raz padłem, teraz drugi raz padłem na odcinku, więc no.
No życie, cóż ja poradzę, no. Dobra, zwijamy. Ta trawa jeszcze polna, zobaczymy jak będzie miała wydajność, pójdzie też na siano, koniczyna i tutaj ta trawa chyba na siano kiszonki zrobimy. No też tak właśnie myślę, żeby siano kiszonki zrobić i na pewno będziemy którąś łąkę likwidować. Ta prawdopodobnie może zostanie, bo ona jest duża łąka. Zobaczymy, którąś dużą zostawimy, bo tą polną trawę to raczej chyba jakaś anomalia pogodowa tam była, ale dobra. O Jezu, zobacz, mnie w tą stronę pojechałem. Ale dobra, wycofamy. Jakieś dziwne plamy. Nie wiem. Dobra. Tutaj pojedziemy, zaparkujemy. Nam te sprzęty się jeszcze przydadzą. No zgrabiarka raczej nam się nie przyda do niczego. Bo zgrabiać raczej już nie będę planował, bo jak będę kosiarką jechał, może jeszcze jedne sianokosy zrobimy, ale zobaczymy. Czy będziemy coś więcej działać. Dobra. Podczepimy sobie pod tą przyczepę od razu. Dobra. Zgasimy, żeby paliwa nie marnować, bo mi się paliwo już kończy. Dobra, palimy John Deere'a, jedziemy po prasę. Jedziemy teraz po prasę, pojedziemy, zgarniemy na gospodarstwo to drugie i sprasujemy. No i fajnie. No a tak jeszcze na dwóch gospodarstwach nie grałem. To i tak faktycznie takie ciekawe moim zdaniem. No i będzie sporo zwierząt na to wychodzi, bo planuję dużo zwierząt mieć na tej serii. Więc takim porządnym bambrem być. A czy się uda? Oj, tutaj skręcimy. Dobra, cofniemy. Bo to też taka dróżka jest zrobiona do tej tutaj tej pryzmy, więc jak już jest, to trzeba korzystać z niej. Dobra, prasę gdzieś miałem tutaj. No, John Deere'a też prasa, no patrzcie. Prasa John Deere'a. Z John Deere'em będzie działać. Dobra. A my mamy taką prasę. A, no to będzie trzeba owijarkę kupić. Ja myślałem, że okrągłą tutaj mamy, zapomniałem. Tu nie mamy okrągłej. Czyli będzie trzeba tą kupić tą zwijarkę do tych akurat bel. Do prostokątnych bel.
Mam się rozłożyć. No i może tutaj przetestujemy jeden dodatek z produkcją peletu, też będzie można porobić. Przetestować pelet. A, no to tu możemy na spokojnie w środku się myślałem, że tu mam tą okrągłą. A, patrzcie, zapomniałem się. Dobrze, tu mam kwadratowego John Deere'a. No to dobra, na spokojnie tutaj siano robimy największe. Będą przygotowane siano, to się pozbiera. Jeszcze trochę będziemy mogli, chyba już w tym odcinku chyba będziemy kupować już pierwsze krowy, mi się tak zdaje. Słomy jeszcze fakt, że nie mam, ale tutaj siano jest, kiszonka już jest gotowa. Więc prawdopodobnie chyba będziemy już uruchamiać, a jak nie w tym, to dopiero w lipcu. Chyba w lipcu będzie, bo muszę jeszcze kupić łyżkę albo ładowarkę kupić. Zamiast ciągnika z surem ładowarkę. No. Też tak może być, wiecie? I chyba ładowarkę kupimy. Ładowarka się przyda. Cały kompletną ładowarkę kupimy. A coś na promocjach mamy ciekawego? O, do bawełny mamy, a bawełny raczej będziemy robić. No tego to raczej nie będę kupował. Tutaj przeładowca się nie przyda, to się nie przyda nic. Więc tutaj jeszcze tutaj poza odcinkiem sobie doprawię to pole, wapnuję, nawozu się da na tą łąkę. No tak, żeby już na odcinku wam nie będę pokazywał. Ostatnio robiliśmy to w kółko to samo nie będziemy też robić, tak? Więc tutaj muszę ogarnąć. Ja mogę w sumie już badania zrobić gleby, bo już tutaj mam pokoszone, prawie zebrane, więc możemy gleby, skład gleby zrobić tu jeszcze nie to. To. No bo tu na tej łące mam? Rzekomo mam, ale nic nie wyskoczyło, dobra. A, pomyliłem się, to jednak mam na tym. Na tym też mam. Tutaj też chyba raczej mam. Tak, wszędzie mam te badania. Tutaj chyba nie mam. Albo i też mam. Dobra. Mamy badania porobione, więc tutaj będziemy musieli dać, co to nam najbardziej potrzebujemy. Wapno i azot. No, standardowo. Dobra. No to ogarnie się wapno i nawóz, to się ogarnie. No właśnie, nie wiem, czy nie kupię sobie coś większego. Poczekajcie. Poczekajcie, tak jak jesteśmy, muszę zobaczyć jedną rzecz. Wózki nawozowe. To jeszcze kupimy sobie na odcinku. Pometa nie. A, ten nam doszedł. Taki wózeczek. Ile on kuni potrzebuje?
Dobra, kupujemy. Pal licho, będzie nowa maszyna. Dzisiaj na odcinku. No to jest z tego nowego dodatku ta maszyna, jak dobrze pamiętam, więc no to przetestujemy sobie tą maszynę na tym akurat tutaj. No, przetestujemy, jaka fajna, zobaczymy, czy fajna ta maszyna, czy nie fajna. Więc przy okazji pod sklep będzie wapnem, załadujemy ją pełną, bo wapna raczej, ale ja to zbieram. Wapna, a ciągnik mam teraz potężny, no to praktycznie to tam jeszcze można ciągnik podnieść, jak będę miał kasę, to jeszcze podcipuję chyba silnik na maksa, chyba nie jest to jest na maksa, nie pamiętam jak żeśmy brali, czy to na maksa, już chyba na maksa było. Możliwe, aj no dobra, no jak już było na maksa, no to nic z tym nie zrobimy, tak? Ale dobra. No trochę nam daje tych beleczek, no trochę tego siana będziemy mieli, tam trochę mamy. Nie, jeszcze jedno pole, tam chyba trawę polną zrobię na siano, żeby nam siana nie brakło na sezon zimowy. No jeszcze zdążymy kilkanaście sianokasów zrobić, ale jedną łąkę na pewno, te koniczyny raczej będę likwidował i chyba ta łąka i ta duża zostaną. Tak, i to będzie najlepsze, bo ta jest sporawa, tamta też sporawa jest łąka. Zaraz zobaczymy, ile one mają. Dobra, zobaczmy tutaj na mapę. Ta, ile ma łąka? No hektar 5 ma ta łąka, a ta hektar 29, czyli te dwie łąki zostaną. Tą łąkę zlikwidujemy. Ta łąka będzie zlikwidowana, to będziemy coś siać na tym po prostu i tyle w temacie, bo tutaj ta polna trawa tak średnio mi się podoba. Przetestowałem, ale tu mam dwie łąki potężne i te łąki tutaj zostaną na dłuższą chwilę z nami. Nie będę planował ich zmieniać. No ale już macie i kolejny nabytek, który zobaczycie, jak będziemy pola wapnować. O, takie będą. Ja tu sobie pojadę, odbiorę go. Ja sobie to przetestuję, przewapnuję, a wy sobie poczekacie, jak będzie czas na to. Na precyzyjnym rolnictwie wapno ma dużo znaczenia, więc na pewno jeszcze zobaczycie nie raz ten wózek w akcji, a tam w nawozu to mi tamten mały to mi starczy na nawóz. Tak, tam gorzej z wapnem jest. Zobaczymy, pod sklepem będę, to od razu wapno zgarnę, żeby było. No i tyle w temacie tam, kurde. Bambry się zaczynamy robić, takie potężne bambry. Dobra. Tu zgarniemy, przejdziemy tam. Jeszcze zgarniemy te belki, zobaczymy, ile nam tych belek wyszło. Jak to będzie ładnie, zobaczymy. No.
Dobrze, naprawdę, to akurat święto nam wypadło. Dzisiaj we wtorek to miałem czas, żeby to nagrać, chociaż bo tak, to powiem wam, że by było mi ciężko nagrać. Przynajmniej 2 dni potrzebuję na takiego nagrywania, po 4 odcinki dziennie nagrać, to trochę za dużo dla mnie, na moje gardło. Więc dzisiaj jeszcze jeden nagrywam i kończę do niedzieli z nagrywaniem. To i tak już mamy 18 godzina, już jest, ja cię pierniczę i zaraz spać jutro do roboty. Jutro coś by w garażu dalej podziałać, bo w poniedziałek nie skończyłem tego porządki cały czas w tym garażu robię. Po prostu muszę takie gruntowne porządki porobić w końcu i zacząć coś tam działać powoli. Zacząć coś działać powoli, żeby to jakoś coś zrobić. Mam zaległe prace do zrobienia, więc to muszę to zrobić w końcu i mieć święty spokój po prostu. I będę wjeżdżał później jeszcze zboże, mam do sprzedania, ale to na razie będzie sobota, piękna pogoda, jakaś sobota się trafi, to się pojedzie, wywiezie. Jeszcze będę miał jeden załadunek, ale tam jeszcze. I na ten rok kończę ze zbożem. Ja już widzę, że już straty mam, no ale no, żyć. Nie tylko ja mam, ale no. Niektórzy zyskali, no nie powiem, że nie, tak? Niektórzy w tym sezonie zyskali, a mi od początku tych żniw cały czas padało, cały czas mokre to zboże miałem. Ta jakość zboża też taka średnia, więc no, po prostu dramat. Ale no cóż na to się poradzi. No nie, taki rok był i co poradzić. Następny rok niby będę siał owiec, a czy dosieję ten owiec, to zobaczymy. Tak szczerze. Dobra. Opróżnimy. Dobra. Tutaj na razie bokiem sobie zaparkuję, przesiądę się do case'a, przyjedziemy zebrać, bo już jest 23 minuta. No tu się nie da na tym farmingu, żeby pograć mniej, to żeby tam, żeby to jakoś wyglądało. Zawsze coś tam musi być. Zawsze jakoś dłuższy odcinek musi wyjść i tyle w temacie. No bo jest, tak jest, chodzi z tymi pracami, więc i tak to podzieliłem na part, więc to i tak na dwie części, więc i tak i tak. Bo tak to w jednej części to by było za długo. Dobra, jak to ten autolog działa? O, powiem wam, że tych belek to ja dużo to nie założę. No wam powiem, że No. Dobra, ja to sobie włączam na szybko siłę. Muszę to poukładać tak jak ja chcę, bo widzę, że tak średnio mi na tą przyczepkę wejdą te belki, a tych belek jest trochę. Dobra. O. Tego sianka. I to i tak te duże belki robiłem i to i tak. I to i tak. Się nie zmieszczą, dobra. Tak musimy rozkładać, dobra. To już zamkniemy, bo to raczej nam nie pomoże nic. Musimy tak, niestety, wybaczcie, nie byłem przygotowany na takie rozwiązanie. Myślałem, że to szybko pójdzie autologiem, a tu niestety nie poszło z autologiem. No. Dobra, to jeszcze zgarniemy w tą stronę belkę. No trochę tych belek będziemy mieli. No bądźmy szczerzy, będziemy mieli trochę tego towaru. Mamy już tego trochę siana. O, tak słabo mi się ułożyło, ale już dobra. Dużo ich tu też nie mamy. To tutaj położymy. Tak złapiemy. Stąd zgarniemy. A jeszcze jedną belkę włożymy na górę i chyba wszystkie belki. Dobra. I ta będzie ostatnia, tak? Tak, nigdzie więcej nie ma. Dobra. Dobra. Mam 80 tysięcy litrów siana, więc moim zdaniem fajnie. To już jedziemy, o, nawet ma case ciężko ciągnąć. Jedziemy na to gospodarstwo, tutaj to siano zostawimy, bo tu trochę paszy będziemy robić, resztę tam siana pójdzie tam. Bo to siano, co teraz wiozę, to ło, starczy i starczy tego siana. Na dłuższą chwilę tutaj na tym gospodarstwie. O, ale żem skręcił zawczas. Dobra. Dobrze. No cóż, no, tym akcentem żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku z FS 25. Pozdrawiam.